Hej kochani, dzisiaj przyprowadziłam gościa specjalnego. To moja koleżanka jeszcze z Polski, Grażynka. Grażynka ma bardzo długie, e, proste włosy i to właśnie e, z Grażynką będziemy Wam co jakiś czas pokazywać różnego rodzaju fryzury, ale dzisiaj zaczynamy od podstaw. A Grażynka się nie odzywa. A! <laughs> To będą fryzury, które wykonam krok po kroku, bo przejrzałam wiele filmików na YouTubie, e, nawet z podstawami, ale one są zawsze tak szybko puszczane, że nie zawsze jesteście w stanie to wyłapać. Będę powoli Wam pokazywała, tłumaczyła, z kilku stron zrobię ujęcia, żebyście wiedzieli, e, jak dokładnie to zrobić. Bo jeżeli opanujecie tego rodzaju, te najprostsze e, warkocze, to potem będziemy już robić super fryzury razem. E, Natomiast jeżeli wiecie, o co chodzi, albo załapiecie już po, na początku, to potem sobie przewincie tylko, jeżeli nie macie ochoty oglądać y, całego plecienia w warkoczu, nie? Mhm. <laughs> Najprostszy warkocz to dzielimy sobie kucyk na trzy w miarę równe części. Przeplatamy je w ten sposób, że zewnętrzne pasemko wkładamy do środka. Zewnętrzne do środka, raz z lewej, raz z prawej strony. Tak wygląda warkocz podstawowy. Warkocz francuski, czyli taki najbardziej klasyczny, najczęściej spotykany. Przy warkoczu francuskim zaczynamy od czubka głowy. Wydzielamy sobie pierwsze pasmo, które dzielimy właśnie na trzy części. I tak jak przy podstawowym warkoczu zaplatamy je do środka, pomiędzy, pomiędzy te dwa. Hop. I teraz to lewe do środka. I teraz z prawej do środka, ale już tym razem dobieramy, to pasemko powędrowało sobie do środka, ale razem z nim dobieramy sobie część włosów z prawej strony. Teraz mamy dalej trzy pasemka, to jedno już jest grubsze o tą część z lewej, z prawej strony. Teraz pasemko lewe do środka i dobieramy sobie do tego pasemka włosy z lewej strony.
Dobieramy włosy z prawej strony. Może parę razy pokażę tak, żeby się utrwaliło, bo nie wiem, czy dobrze widać. Do środka przytrzymujemy i pasemko z lewej strony do środka. Ja sobie je wkładam tutaj między te palce. Dlatego jeszcze paznokci nie zrobiłam, <laughs> bo w tych trójkątnych paznokciach jest mi łatwo robić warkocze. E, pasmo, pasmo z lewej strony do środka i dobieramy sobie z lewej strony włosów do tego pasma między te dwa palce. To jest mój sposób, oczywiście możecie mieć swój ulubiony, jak Wam wygodnie. Chodzi o to, żeby zachować tylko ten schemat. Jak już widać, robi nam się początek warkocza. Z prawej strony dobieramy do środka. Mhm. W międzyczasie, jak Wam zacznie coś wystawać tutaj z włosków, możecie sobie to delikatnie doczesać grzebieniem. Z lewej strony dobieramy sobie włosy. Oj, ona ma takie długie włosy, które się cały czas plączą. To nie jest włos naturalny, tylko sztuczny. Hmm. Teraz zaczniemy mój ulubiony warkocz, warkocz duński. E, ja na niego najczęściej mówię warkocz odwrócony, bo to jest e, praktycznie ten sam warkocz, te same zasady co warkocz francuski, natomiast robi się go na zewnątrz. Tak jak przy warkoczu francuskim wydzielamy sobie pierwsze pasmo, tak mniej więcej, i dzielimy je na trzy części. Tu się nic nie zmienia. Natomiast teraz w warkoczu francuskim to pasemko z prawej strony szło do środka górą. Teraz natomiast będziemy to pasemko dawać pod spód. Też pomiędzy te dwa. Zobaczcie, tu się znalazło nasze pasemko. Teraz to pasemko z lewej strony też dajemy pod spód.
Tak? I pasemko z prawej strony dajemy pod spód. Tutaj, pomiędzy te dwa. I do tego pasemka już doplatamy z prawej strony i też dokładamy do niego. Zobaczcie, te włosy dołożone są tutaj, razem z tym pasemkiem pamięci. Tu przytrzymuję górą, u góry te dwa pasemka, a pasemko z lewej strony przytrzymuję sobie między tymi palcami i dobieram do niego włosy z lewej strony. Ok. Daję sobie, widzicie, ona jest po środku. Teraz znowu tutaj sobie przytrzymuję te dwa pasemka, uwalniam z prawej strony i wkładam między te dwa palce. One wyglądają, jakby były na sobie nałożone, ale nie są. Dokładam do tego włosy z prawej strony. Znowu zabieram te pasemka i tu mam to pasemko, które przytrzymywałam i dobierałam. Chwytam sobie teraz te dwa pasemka tutaj i tu pasemko z lewej strony przytrzymuję między pierwszym a między pierwszym, między wskazującym a środkowym palcem. To jest tak samo jak, jak się robi na przykład serwetkę na szydełku <laughs> na YouTubie i też wolę właśnie takie filmy, gdzie jest to wszystko dokładnie tłumaczone i tak naprawdę wolałabym oglądać przez godzinę jedną serwetkę, jak się robi, albo jakiś tam większy element, aniżeli oglądać dziesięć minut i nic nie wiedzieć z tego. Obiecuję, że potem już kolejne fryzury nie będą, nie będę już tak wałkowała tych warkoczy. Raz je zrobimy dobrze, to nam to wystarczy.
Dobra, zrobiłyśmy drugi warkocz i słuchajcie, taka mała podpowiedź, jeżeli Wam by cokolwiek by Wam wychodziło, albo czasami zdarza się tak, że sobie zaczeszecie, doczeszecie włosy i jakaś tutaj się, ja na to mówię bułka, <laughs> jakiś włos Wam zacznie wystawać, to tego są wsówki, wtedy sobie, coś mi tu wystaje, no nie, ale jakby mi wystawało, to po prostu wpinacie go w warkocz do środka. Tak samo jak na przykład, bo ona miała przechyloną głowę, więc ja ją troszeczkę robiłam tak do tyłu, ale jakbyście chcieli mieć bliżej warkocz podpięty, tak, tak samo tu sobie możecie to podpiąć pod warkocz. O, wsówką. Także takie małe, małe sposoby. Jeżeli opanujecie to, nie zrażajcie się, jak Wam nie będzie wychodzić na początku. Trudniej jest, jeżeli robi się warkocz samemu sobie, ale nie jest to nie, niemożliwe. Eee, to tak jak ze wszystkim trzeba tylko poćwiczyć. Co, Grażynko? Teraz już może zaczniesz rozmawiać. Przełamałyśmy pierwsze lody. Może się ośmielisz coś powiedzieć? Chyba nie. <laughs> Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podobało, że taki przydługawy i trochę nudny filmik Wam się podobał i będzie dla Was pomocny, bo już za niedługo będziemy robić inne fryzury i to właśnie na bazie warkoczy. Ja uwielbiam warkocze, tą główkę właśnie kupiłam na jedną ze jednym ze szkoleń kiedyś e, właśnie z, z warkoczy. Także jeszcze wiele przed nami, e, a na drugim kanale zrobię też jeszcze parę takich fryzurek szkolnych. Dopiero się szkoła zaczęła, także myślę, że jeszcze jesteśmy w temacie. Pamiętajcie o kciukach w górę, nie zapomnijcie nas subskrybować, bo będzie jeszcze dużo filmików na tym kanale, wiele tematów poruszamy. A ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!